The Arcane Society. Pierwsza paczka z tej subskrypcji. Przede wszystkim z subskrypcji, która nie wysyła swoich boksów do Europy. Paczka przeszła przez system forwardingowy, przez serwis forwardingowy. Tutaj była jedna naklejka, tutaj była druga naklejka i tutaj jeszcze cała masa. Trochę suszarki i zeszły. Nie mam bladego pojęcia, jaka to jest, z którego to jest miesiąca komplet, bo mieli opóźnienia, zresztą dalej mają. I teraz tak, w paczce spodziewamy się dwóch książek, bo subskrypcja jest dwumiesięczna, pina i artów. Dobra, wypełnienie. I po kolei. Dobra, dobierzmy się do folii. Shannon Mayer, a więc mamy box Shannon Mayer. I teraz tak, mamy arty. Raz, dwa oraz list. Dobra, arty są na boczek, jest i pin. Zobaczmy go tutaj. Bardzo duży jak na piny, które do tej pory przychodziły, ale będzie pasował do kolekcji. Dobra, i teraz najważniejsze, czyli książki. Dobra, pudło na bok. Ładnie zapakowane, przetrwały podróż najpierw jednym kurierem, później drugim, a później trzecim. Uuu. I do tego w woreczku. Dobra. Obie razem, obie razem. Super. Dobra. I kolejna warstwa folii. Żebym ja jeszcze tylko wiedziała, która jest pierwsza. A, są podpisane. Dobra, zaczynamy od pierwszej. Pozbądźmy się folii. Ta obwoluta jest boska. I jeszcze więcej złotka. Dobra, brzeg. Brzeg to jakiś motyw zwierzęcy. I się ciągnie. Dobra, po kolei. Teraz tak. Obwoluta jest jednostronna. W środku pusta i twarda oprawa. Jeszcze więcej złoceń. Bardzo aksamitna w dotyku, matowa. I tu więcej złotka. I tu więcej złotka. Dobra, wyklejki. Wzór, który jest na brzegu. I wyklejka z tyłu jest taka sama. Dobra, i mamy egzemplarz z autografem The Arcane Society. Dobra, zobaczmy jeszcze na środek. W środku też są jakieś grafiki. Czy jest tego więcej? Jest więcej. Choć to są te same. Dobra. To jest pierwszy tom. I teraz drugi. Już widać, że błyszczy się równie intensywnie.
No, ładny zestaw. I tutaj, i tutaj. I ten motyw drzewa, który jest tu, jest również na brzegu, a więc można by się go spodziewać na wyklejce. Zgadza się, dobra. Obwoluta pod spodem tak samo jest pusta. Twarda oprawa. Czy to jest to samo? Nie. Ale prawie. I więcej złotka. Dobra, brzeg. Brzeg też się ciągnie. Wyklejka. Z tyłu będzie to samo. Zobaczmy, czy ta też jest podpisana. Nie, ta już nie. A tutaj również są grafiki. Tylko że inne. Czyżby smoki tu były? Ale strasznie mało tekstu w tych książkach. No dobra. Zmartwienie na czas czytania. Piękny zestaw.